Witam na kanale Techtron.pl. Szybki film. Ładowarka akumulatorów w pojazdach. Jest to ładowarka z napięcia 12 V. Ładuje akumulatory 12V. Jest to ładowarka programowalna. Dużo można tutaj ustawić. Dedykowana do pojazdów z silnikiem z normą Euro 6, z systemem start-stop i inteligentnym układem ładowania. Ładowarkę można konfigurować. Jest naprawdę dużo opcji, które można tutaj zmienić. Potrzebne, żeby zmienić ustawienia w ładowarce, jest potrzebny interfejs. Jest to dodatkowa opcja, którą warto zakupić. Po podłączeniu do ładowarki, zainstalowania oprogramowania, które jest na pendrive'ie, uruchamiamy aplikację, dashboard i pojawia nam się ładowarka. Tutaj mamy menu główne. Tutaj mamy status ładowarki, czyli w tej chwili jest połączona, sprawdza, jakie są napięcia, czy jest wszystko w porządku, czy nie, czy jest w zakresie napięcia pracy, czy jednak nie. W tej chwili jest poza zakresem. Wskazuje nam się również temperatura. Aby wejść w ustawienia ładowarki, wchodzimy tutaj w ODC 12/12-50. Mamy tutaj coś takiego jak setup. Odczytują nam się dane, mamy napięcie wejściowe. Kiedy ładowarka może się uruchomić? Standardowo jest to 12,5 V. Możemy to zmienić. Możemy również zmienić czas opóźnienia. Standardowo jest 10 sekund. Możemy to zrobić, że niemalże natychmiast i aż do 5 minut. Napięcie odłączenia slow. To znaczy, że jeżeli napięcie naturalnie powoli sobie spada na akumulatorze, to w przypadku osiągnięcia napięcia 12,4 ładowarka odłączy się w ciągu 3 minut, czyli odłączy się od akumulatora rozruchowego. Poniżej mamy ustawienia napięcia odłączenia, jeżeli napięcie nam szybko spada na akumulatorze i ma to się wykonać w ciągu 1 sekundy. Oczywiście tutaj też możemy to sobie zmienić. W zakładce wyjście, output, mamy tutaj 4 typy baterii. Float to jest mokry, czyli typowy akumulator rozruchowy. A tutaj chyba nie trzeba mówić, co to jest. Możemy wyedytować sobie te ustawienia napięcia ładowania dla każdego z typów akumulatorów. Możemy również zmienić tutaj na jakiś inny typ akumulatora. Na przykład SLI, spiralny.
Po prostu będzie inna nazwa. Tutaj ustawiamy napięcie wysycania, czyli to jest w tym przypadku 14,4. Napięcie podtrzymywania, takie buforowe i kiedy to ma nastąpić, przy jakim prądzie. Jaką tu wartość można zmienić? Można ustawić 1 amper? Można. No i tutaj będzie podobnie. W tym przypadku można też sobie zmienić te ustawienia. Temperatura baterii 25 stopni. Jest to punkt odniesienia dla czujnika temperatury. To znaczy, jeżeli te standardowe jest 25 stopni, może być jakiś inny akumulator, gdzie parametry podawane są na inną wartość temperatury, no to oczywiście to sobie ustawiamy, bo ładowarka sobie zmieni napięcie ładowania. Jeżeli będzie zimno, to ona podbije sobie napięcie ładowania, jeżeli będzie ciepło, to obniży napięcie ostateczne ładowania. Tutaj ustawiamy maksymalny prąd ładowania. To jest ładowarka 50 amperowa. Minimalną wartość, jaką można tu ustawić, to jest 25 amperów. Wpiszemy 10, automatycznie zostanie zmienione. No w tej chwili jest to 25. Nie wiedzieć czemu, ale tak po prostu jest. Niemniej jednak taki prąd ładowania nawet dla akumulatora no 100, ale czy tam już 120 czy 150 amperogodzin nie jest jakiś tam straszny. Trzeba pamiętać, że pojazd też długo może nie jeździć, więc ten czas ładowania musi być maksymalnie skrócony. Tutaj mamy globalne ustawienia. Tu już są wejście od BMS, jeśli akumulator ma układ elektroniczny, który daje jakiś sygnał do ładowarki, to oczywiście tu możemy sobie tutaj ustawić taką opcję, co ma ładowarka robić. I oczywiście tutaj opóźnienia, kiedy ma się załączyć, kiedy ma się wyłączyć. Tutaj mamy, co się ma dziać, nazwijmy to na wyjściu z ładowarki, na wyjściu na złączu wyjście. Czy na przykład kiedy jest ładowana, czy kiedy ładowanie zostało zakończone. Tutaj mamy opcję bypassu, start, stop, bypass. I też co ma tutaj się dziać. Oczywiście tutaj mamy tylko jeden bank baterii, więc nic tutaj nie możemy ustawić. Możemy również zapisać sobie ustawienia do pliku i również też wczytać to w tym miejscu. Zapisujemy poprzez naciśnięcie przycisku OK. Ładowarka jest gotowa.
Teraz podałem napięcie na akumulator rozruchowy wyższe, żeby nam ładowarka tutaj wystartowała. Proszę nie zwracać troszeczkę uwagi na tutaj napięcia, z tego względu, że jest spadek napięcia na przewodach, bo to szybko ładowarkę podłączyłem, a przewody nie są za dobre. Tu mamy niską temperaturę, bo czujnik był wyciągnięty z samochodu, jest on jeszcze schłodzony. Także tutaj mam niską temperaturę, więc tutaj jak widać ładowarka podbija nam napięcie. Chciałem po prostu to sprawdzić, jak wygląda w rzeczywistości. Czy fizycznie ładowarka podbija też napięcie przy jak jest akumulator schłodzony. Podgrzałem tutaj troszeczkę czujnik do takiej temperatury. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ładowarka jak sobie obniżyła napięcie już końcowe ładowania. Ładowarka nam sygnalizuje tutaj w tej chwili, że jest akumulator dodatkowy ładowany, a tutaj, że jest wszystko w porządku, napięcie jest w zakresie pracy. Jeżeli będzie nam pulsować na czerwono, to będzie oznaczało, że jest błąd. Jeśli ciągle będzie świeciło na czerwono, to znaczy, że jest układ gotowy, akumulator naładowany. Tutaj, jeżeli będzie na pomarańczowo błyskać dioda, to znaczy, że układ oczekuje, napięcie jest poza zakresem. Na czerwono to znaczy również alarm. Tutaj podłączamy czujnik temperatury. Tutaj przewód do interfejsu USB, a w celu konfiguracji ładowarki. Tutaj mamy złącze, ono jest dołączone do ładowarki. Pierwszy od lewej strony pin służy do podawania napięcia kontrolnego. To znaczy, jeżeli inaczej, ładowarka może pracować w trybie takim automatycznym, jeżeli napięcie wzrośnie, to wtedy zacznie się ładować drugi akumulator lub będzie sterowana zewnętrznym sygnałem. Wtedy, jeżeli napięcie jest prawidłowe, to będzie ładowarka pracować. W tym celu będzie trzeba przełączyć przełącznik, który znajduje się w tym miejscu, pin przełącznik numer 4 na pozycję off.
Wtedy poda się napięcie dodatnie do złącza numer 1. Ładowarka zacznie pracować. Jeżeli napięcie będzie w zakresie pracy, to będzie ładować drugi akumulator. Złącze numer 2 jest to wejście od BMS-a, czyli jakiegoś tam akumulatora, który ma taką opcję. Złącze numer 3 jest to status. Tutaj można podłączyć diodę LED. Mamy tutaj minus na wyjściu, czyli diodę podłączamy plusem do akumulatora, a minus tutaj w te złącze numer 3. Złącze numer 4 jest nieaktywne. Tutaj na tym złączu ustawiamy typ akumulatora. To znajduje się wszystko w instrukcji obsługi. Czyli tutaj możemy sobie te cztery typy akumulatora i standardowe nastawy ustawić.